Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w kolejnym sobotnim odcinku historii. Dzisiaj po części na waszą prośbę przedstawię wam historię Happy'ego. Pamiętajcie, że jeśli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. No a teraz serdecznie zapraszam was do oglądania. Vincent Happy Cervoni, urodzony 23 listopada 1991 roku we Francji, w 2014 roku zajął 10. miejsce na świecie według rankingu HLTV, utrzymując do tej pory świetny poziom swojej gry, robiąc na przykład ostatnio niesamowitą akcję z Digla, jaką zaraz zobaczycie.
They aren't rushing this time around. They're taking their sweet time, hoping to catch somebody peek on Envy's side. And well, that's what happens when you go around the corner. Happy with one dig. Oh, and another one! Oh, and a third! Happy! He could get another one here too, dupreeh. Dupreeh is like sweating bullets. Happy's gonna get the quad kill and the ace! What is
Po tym wydarzeniu pewien fan Happy'ego postanowił lekko przerobić mapę Inferno.
A worthy sacrifice, a cheer for a round that's going to go down in history without a doubt.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Aktualnie reprezentuje barwy nowej organizacji envyus. Jednak początki jego kariery sięgały już 2007 roku, we wcześniejszej wersji gry, czyli Counter Strike Source. Vincent pod koniec 2007 roku dołączył do jego pierwszej większej drużyny Global Team w składzie z Existenzem, Shariganem, Szokiem, KRM-em i emsqd, czyli Happym. Jako ekipa wygrywali mniejsze turnieje na swoim francuskim podwórku, jednak w teamie nie dogadywali się za bardzo z KRM-em, więc został on zmieniony przez Ghostiego i w lekko odświeżonym składzie dołączył on do dobrze wam znanej już organizacji Epsilon Esports. Chłopakom szło bardzo dobrze i grali ze sobą ponad 4 miesiące, jednak przez pewne kłótnie w ekipie odeszło dwóch zawodników, Shock i Sharigan. Za nich dołączył znany wam dzisiaj RPK i trochę mniej znany CRZ.
Zagrali razem we francuskim turnieju, gdzie wygrali w finale przeciwko drużynie Magnitude. Niestety 2 miesiące później Happy i RPK z powodu nieprzyjemnych sytuacji w drużynie odeszli od reszty ekipy, dołączając do drużyny Crack Clan, gdzie grali tam nieco ponad miesiąc. Później Happy przeszedł do drużyny Creative, gdzie również długo nie pograł. Później w poszukiwaniu ekipy idealnej do wspólnej gry na poziomie dołączył do drużyny Redline. Niestety był to kolejny błąd i znowu po miesiącu opuścił szeregi tej drużyny. Później w końcu udało mu się ogarnąć jakąś fajną drużynę na poziomie i dołączył pod koniec 2009 roku do drużyny Very Games, gdzie grał w dobrze wam już znanym składzie Existence, CRZ, Shock, Happy i Regnum. Ekipa przez 4 miesiące trzymała świetny poziom gry i wygrali kilka sporych turniejów, takich jak na przykład ESL Pro Series 7 oraz Redline Night Cup. Później Happy stwierdził, że nie jest to drużyna dla niego i w kwietniu 2011 roku dołączył do drużyny 3D Max, gdzie w składzie grał z Apexem, Shoxem, Screamem i ACP. Razem zajęli trzecie miejsce na Copenhagen Games w 2011 w Counter-Strike Source, zgarniając prawie 4000 dolarów. Ich przygoda dłużej jednak nie trwała, bo po miesiącu ekipa została rozwiązana. Pod koniec 2011 roku dołączyli do drużyny The Wall. Jednak powtórzyło się to co wcześniej. Ekipa szybko się rozleciała. Jak widzieliście, przygoda Happy'ego z drużynami nie była za bardzo kolorowa, a czas leciał dalej i era Counter-Strike'a Source'a dobiegała końca. Wyszedł CSGO i Happy, nie czekając długo, w tym samym roku, czyli 2012, dołączył do drużyny Prime, gdzie grał z Apexem, Maniakiem, MSHZ oraz Skalem. Po miesiącu gry pod nazwą Prime dołączyli do organizacji Team Extensive, gdzie grali przez 3 miesiące, dołączając po tym czasie do znanej wam organizacji LDLC. Ich skład się lekko zmienił, ponieważ za Skala i MZHZ dołączył Matt i Atlantis. Ich skład piął się w górę i wygrywali wiele turniejów na dość wysokim poziomie. Dołączyli później do drużyny We Got Game w składzie GMX, FXio, Hieka i Liptonem. Jednak przez różne nieporozumienia Happy dołączył do innej drużyny Recursive Esports, gdzie grali z GMX-em, Uzim i KennyS-em. Uznali, że nie jest to dobre miejsce dla nich, więc po 3 miesiącach wracają do organizacji LDLC w składzie Happy, kennys, Apex, Maniac i SF. Ten czas był czasem ciągłych zmian w składach francuskich formacji, więc po krótkim czasie w 2013 roku Happy dołącza dosłownie na 5 dni do drużyny Mercenary, gdzie gra razem z NBK-em, Shoxem, Kioshimą i Smithsem. Po 5 dniach powraca do LDLC i gra z NBK-em, Shoxem Kioshimą oraz Smithsem. Byli wtedy drużyną na skalę światową, gdzie wygrywali turnieje takie jak Star Ladder Star Series 11, DreamHack Winter 2014 czy chociażby MLG Aspen. Po pewnym czasie na początku 2015 roku do całej drużyny LDLC odezwała się nowa organizacja na rynku e-sportu envyus, gdzie głównym sponsorem jest firma Monster Energy. Cały czas utrzymywali świetny poziom gry, wygrywając m.in. Gfinity Spring Master 1, Star Ladder Star Series 12 oraz zajmując trzecie, czwarte miejsce na ESL One Katowice 2015. W okolicach sierpnia 2015 roku nadeszły dość duże zmiany w składzie, które zmieniły całą francuską scenę. Za Shoxa i Smithsa do drużyny dołączył kennys oraz Apex. W odświeżonym składzie zajęli pierwsze miejsce na Intel Extreme Masters sezon 10 na Gamescomie, drugie miejsce ESL One Cologne 2015, pierwsze miejsce DreamHack London 2015 oraz pierwsze miejsce na Gfinity Champion of Champions. Ich skład jest jednym z najmocniejszych francuskich składów w Counter-Strike'u, więc muszą wykorzystać potencjał drużyny i wygrywać kolejne turnieje. Ja im oczywiście życzę ogromnych sukcesów. To już na tyle, mam nadzieję, że cały film Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o tej łapce w górę, to pomoże przy dalszym promowaniu filmu. Po prawej stronie macie film Adriana, tak więc zapraszam serdecznie do niego oraz na kanały chłopaków, linki macie u góry. Serdecznie zapraszam. No i co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!